Okay, you know how this story starts. In the beginning, there wasn't shit. Literally, nothing but void and darkness. And that's how the darkness liked it. It wasn't until God decreed, turn on the lights, that things got nasty. Started out small. A planet here, a sun there. You know, next thing you know, there were humans and cows and then stuff running all over the place. Needless to say, the darkness was pissed. From then till now, the darkness tore its way through the world, inhabiting one human host after another, each thinking that they were its master. But you can't own the darkness. The darkness owns you. Fast forward to one Jackie Estacado. You know his type. No family, no hope, no future. He ended up about what you'd expect, busting heads for the Franchetti crime family. Life as a whole was pretty dark for Jackie. Then came his 21st birthday, and things got a whole lot darker. And then you might think that inheriting superpowers would be pretty cool for Jackie, you know, being in the business of killing people and all. And if not for the demon living inside of him, you'd be right. See, the darkness didn't just make Jackie stronger, it made him a god. But only when the lights were out. Next thing you know, the mob turns on Jackie, marks him for death, just like that. It was the New York City mob versus Jackie. And the darkness. But as dark as things were for Jackie, there was a light in his life. And her name was Jenny. Now, these kids, they went way back. I don't think anybody would disagree that they were meant for each other. If anything, that's the real tragedy in all this. See, the mob was still after Jackie. Now, they thought the quickest way to get him would be to take away, you know, his only reason for living. Killing Jenny was just about the dumbest thing the mob could have done. See, because without her, Jackie not only had nothing left to live for, he had nothing left to lose. As for the darkness, Jackie's kept it locked away for years, you know, but it doesn't matter how hard he tries. No one can hold back the night. If he can't control this thing inside him, pretty soon there won't be anything left. Jackie will be nothing but an empty shell. And that's just how the darkness likes it.
Right around the time he died, my father said to me, he said, "Jackie, you can't outrun your fate, but you sure as hell gotta try." I didn't really know what he meant back then. See, there was something inside me, something terrible, waiting to get out. And when it did, it made me watch the only thing I ever cared about get her brains blown out right in front of me. Then it gave me the power to make things right. The kind of stuff you only see in your worst nightmares.
The killing only made it stronger, harder to control. Eventually, I found a way to bury it. But ever since, it's been trying to get back out. It calls itself the Darkness.
Jackie, it's good to see you. Come on in.
Hiya, Vinny. How's your family?
Which one?
Hey, Jackie, check out the rack on the brunette to your right.
Hello.
No, your other right.
Oh, baby. Hello.
Dipshit. Hey, Jackie, check it out. They put up a picture of your dad. He was a good man, your father.
Tak, tak, był dobrym gostkiem.
Look, this ain't no time to be depressed. Come on, boss. They got your usual table ready.
A chwila, ja chciałem z nią porozmawiać. Hej.
The twins are waiting for you.
Terrific.
Hey there.
Tak czy siak, witajcie z tej strony Bager.
My treat.
Gram teraz w The Darkness 2.
All right, take care. Joey, what's up? Oh, Mr.
To jest akurat kampania single player.
Galvani, nice to have you back in town.
Jeśli dobrze pamiętacie, ja grałem w wersję co-op z Madzią na naszym głównym kanale jakiś czas temu.
Oh, Philly, how you doing?
Ale że postanowiłem sobie zagrać w wersję single player, żeby zobaczyć, o czym jest główna historia, bo jeszcze nie grałem nią. A Magda mówiła mi, że nawet, nawet fajne jest. No i dlatego oglądacie to teraz na TheBBRcast 2.
Oh, sorry about that, guys.
O! Niewiele brakowało. Uuu, jakieś bliźniaczki?
Here you go, boss.
A, niezbyt fajne, tamta była fajniejsza.
Bon appetit.
Wróćmy tam. Ale wy jesteście brzydkie.
Hi.
Ugh.
Remember us from the Candy Club?
Wolałbym nie pamiętać.
Well, do you?
Nie.
Sure he does.
Trust me, ladies, I wish I did.
Nie.
<laughs>
Ale brzydale. Wow! Dzięki ktokolwiek to zrobił. What the fuck? The Darkness 2. Ha. Muszę zagrać w takim razie w jedynkę.
You stay with me now. Oh, shit, look at his leg. Vinny, what do we do? You guys take point.
Co się stało?
I'm gonna pull Jackie out back. Jackie, listen to me. I'm gonna pull you out back, but you gotta take this.
Okej.
These guys off our ass.
Okej. Wow, w mordę, co się stało z moją nogą? Kogo? Kogo to ją strzelać, zastrzelić?
Come to the
O! O! Come on the dark! Kuźwa, jak mnie dziwnie ciągnie. No ty gnoju. A jeszcze tam jeden. Głowę, głowę. Kurde, no. Szybciej, przeładowuj! Szybciej, szybciej! Ten pistolet jest zajebisty. Okej, let's go, let's go, let's go. No time to waste. Come on, come on, come on. Szybciej ciągnij moje zwłoki. <laughs> Hej, co tam u ciebie? Jak tam żona? Dzieci dobrze? Zdrowe? Gdzie się kuźwa gosek wychylasz? Zabili go. Pozdrów babcię w takim razie. Okej.
Aim. Czy to zapewne wyskoczy od tej strony, co? O! Tam ktoś był. Ktoś tam się schował. O, tam jest kostek. Fuck's sake. Akurat musiał teraz w tym momencie przeładowywać. Nice. Wow, w mordę! Ej no! Jak ja mam strzelać w... Uff. No, co tym razem? Skąd ten się wziął?
Gotta catch my breath.
Ho, ho, ho. K, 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 let's go, let's go, let's go.
Oh, you gotta give me a second, Jackie. I ain't been to the gym in weeks.
Już się zmęczyłeś? To było może z 20-30 metrów, stary, kuźwa, co ty robisz ze swoim życiem? Za dużo czasu spędzasz przed komputerem. Oh yeah! Okej, ktoś jeszcze? Who wants more? Ja dostał. O, tam jeszcze jeden. Ho ho! They're all dead.
All right, boss, listen to me. I can see the kitchen from here. We can make a break for it, but you gotta take both pieces so I can lift you up.
Okej. Okej, okej.
All right.
Good plan.
Let's go.
A, lewy, prawy. Lewy, prawy. <laughs> Lewy. Kuźwa, rozwaliłem butelkę dobrego wina. Coś mi idzie strzelanie, jak on mnie tak dziwnie ciągnie, no. Fuck you. Die. Co robisz, stary? Zaraz tobie strzelę. Ech. A ty kim jesteś? A, to ten, co mnie ciągnął. Okej. Wow. Co jest z moją nogą nie tak? Co się z nią stało?
Gas, hurry up.
Ech, jaka brzydka. Chyba kości widzę. O, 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 o. Fuck. Hej. To nie może być koniec. Stay in the dark. Jackie can't regenerate health when in the light. <gasps> Czyli mam się kraść w ciemnościach, czym jakiś wampir.
Never. Never again, you son of a bitch.
What the fuck are you, man? Just the darkness. W. Move forward.
Keep pushing him.
Still breathing, huh, motherfucker? Come on, come over here.
No idę.
I got something for you.
Zaraz cię kuźwa dorwę. Zapię za kostkę i zabiję.
Jackie.
I. Release. Wow! Ej, ja latam. Fuck. Widzicie to? Co? Czemu one walczą ze sobą? Wow! Aaaa! Say hello to Mr. Bagger Octopus. <laughs> Buggypus. A, to brzydko, dziwnie zabrzmiało. <laughs> Buggypus.
Bager pus, bager. Octobager, no może tak lepiej. Oh yeah! Czemu nie mogę atakować? Hej! A, światło. Uuu, ale jak mogę atakować tym? Co tu się świeci?
Jackie? Is that you?
Tyłek mu się świeci.
Yeah, you got your thing back, huh?
A ja. Talk to Benny.
Just happened, Vinny.
Vinny.
Who hit us?
I don't know, boss. I don't know. After the explosion, I saw some guy with a limp. He had some weird-looking fucks with him. Nobody I recognized, though.
Where'd that piece of shit go?
Nah, they headed down the alley. The rest of our crew's out front, so you can meet up with them on the street.
Wow, ale nieświeży oddech.
I'll be right there. I just need to get my wind back.
Oj, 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 o, nie fajnie.
Give him hell, Jackie.
Okej. Co ja miałem zrobić? Akurat się skupiłem na tym oddechu, nie słuchałem za bardzo.
Me and the boys been waiting a while for you to bring out some of that old Jackie Estacado magic. The rest of the guys are out on the street, boss. Head down the alley and meet up with them.
Backspace to see the objectives. Okej, mamy iść tam. Czemu mu się tyłek świeci?
Will somebody tell me what the fuck is that thing?
Q. A. Jak ja to rzucić? <laughs> What the hell?
Estacato's over here!
Bye bye. Wow! Chwila, gdzie jest ten gosek ze świecącym tyłkiem, co tutaj był wcześniej? Szajse, zniknął sobie. Dobra, trzeba to jakoś rozwalić. Okej. Alright, ale ja chcę sobie zabrać to ze sobą. Czemu nie mogę? Ale dobry motyw. Ło, rozwaliłem nogę. Ła, ła, ła. Tu jakieś kolejne zwłoki. Da się to zabrać? Nie da się. Dobra, rozwalimy to. Hold to, żeby puścić on, push down. Aha, coś takiego mogę robić. A, okej. Wydłużonym językiem.
It should have died, Jackie!
<laughs> Okej. Kolejny, co? Fuck you, die bitch. Nie masz szans. Jesteś mój. Space to jump. Okidoki. Let's go, let's go, let's go.
I love this song.
Trzeba znaleźć tego kostkę.
Come on.
What the hell?
O!
Jenny?
What?
Hey, wait!
Ej! Gdzie ona była? Tap Q, żeby złapać coś. I destroy. Co? Mam podejść bliżej? Coś kliknąć? Nie. Aha. Okej, dobra.
Yeah, something happened.
Spoko.
I don't know, a big explosion. They probably heard it in Kansas. The whole place.
Q.
I want another chance to tell my mother I died a good man.
<laughs> What the hell? Dobre to było. Dobra, weźmiemy go ze sobą. Wow.
I see you, you fuck!
The fuck.
Jak mogę rzucić w niego? Throw objects to stun enemies, ale jak to zrobić? Q? Aha, Q. Okej. Ale chcę go jakoś, nie wiem, złapać teraz. Wow! No dobra, chciałem coś innego zrobić, no ale okej, jakoś tak wyszło. Weźmiemy sobie broń. Uhu, cool. Nice. You're mine, bitch. Dobra. Who wants to be next?
You motherfuckers are gonna pay!
Hehe, <laughs> mam tarczę! Ja pierdolę, ale efekt niezły. Wow! To jest zajebiste. Haha. Teraz mnie nikt nie dorwie. Tylko żeby kuźwa jeszcze strzelanie szło lepiej. Kuźwa, światło głupie. No, w mordę. Ja chcę jeszcze jedne drzwi. Gdzie mam iść? Q. Tuki doki. Trzeba się w cieniu jakoś tutaj schować. Dobra, weźmiemy sobie drzwi znowu. Daj. Co wy chcecie ode mnie? Co się głupie? Nie macie żadnych szans, kurde. Tę najlepszą tarczę możliwą. No, myślę, że tam ktoś jest. Dobra, dobra. Gdzie jesteś, ci gnoje? Tutaj się chowasz, śmieciu. Coś tutaj mogę zabrać stąd? Jakieś moce z nich? O, drugi pistolet mam. What the fuck? Widzieliście, co zrobiłem? Nie chcę to, ja chcę jego zwłoki. I zobaczmy to. Szkoda, że nie mogę tego drugiego też złapać. Fajnie by było mieć tak... No dwie zwłoki, nie wiem, dwa ciała przy sobie, no. Dobra, wyjebiemy to. Weźmiemy kolejne drzwi, jako tarczę. Mam nadzieję, że będę miał dwa pistolety. Co jest? O, o. O, w mordę jeża. Wow, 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 wow. Hello.
You again. I was wondering when you were gonna show up.
Co to tam jest?
I got a staccato. He's over here.
Co to było?
You're not so tough now, are you?
He! Kto to jest?
I'll pass, but thanks for the help.
Kto to jest?
What's that smell?
Kuźwa. Pierdnąłeś, co?
Let's move. Okej. Dobra, gdzie jest coś... O, jest, wróciło. O co chodzi z nim? O! Uzi! Uzi, Uzi, daj mi buzi. 4. O! Dobra, mogę teraz iść do przodu? Mogę. Okej, zajebiście. Dwie bronie. Q, żeby otworzyć drzwi. I żeby pociągnąć. No. Dalej, dasz radę. Okej, oh, yes. Co to jest? Relikt jaki zebrałem. What the hell, co to było? Relikty były w tym, w kopie, ale co one robiły, już nie pamiętam. To już dawno, dawno temu było. Tyle miesięcy temu. Okej, co to jest? A, jakieś esencje zebrałem. Aha, umiejętności, zapomniałem o umiejętnościach. Wow, o ile tego tutaj jest. Jest dużo, dużo więcej niż wcześniej było. Czemu to takie drogie wszystko? Dobra, wyjdziemy w takim razie z tego. Eat hard. Serduszko! Dobra, podążamy za tym gnojem, gnomem, cokolwiek to jest, kuźwa. Czymkolwiek ty jesteś.
Do me a favor and see if you can open that box up there.
Jak mam to otworzyć? Hej! O, tutaj coś jest. Mogę to rozwalić jakoś? O, otworzyło się! Wow, nawet nie widziałem kiedy. Dobra, to weźmiemy. To jest... Bye bye. Bye bye. Nie wiem, co robić, kurde, klikać <laughs> którą bronią, czy atakować, czy tymi mackami. Nie wiem, który jest fajniejszy. Który atak jest lepszy. Dobra, chwilę, ja sobie tutaj serce jakieś pozbieram może, co? Ja chciałem esencję zebrać, coś. Yeah, okej, you're mine. Ale te esencje właściwie lecą chyba same do mnie. Mi się przynajmniej wydaje. Widzicie, coś leciało do mnie. To dlaczego oni się świecą tutaj? Aha, żeby zjeść serce. Okej, okej. Takie buty, zapomniałem o tym jedzeniu serc. Dobra. Czy to się kuźwa świeci znowu? Dobra, weźmiemy go ze sobą. Jesteś moim towarzyszem broni teraz. O, serduszko.
To ma więcej ciała. Ej! Kolejne serce. Trzeba zjadać te serce wszystkie, żeby mieć te esencje, co? Raczej tak. Dobra, drzwi. Tarcza jest. Where to go next? Here's my next target. You're gonna die. No znowu głupie światło. Zgubiłem drzwi. Muszę uważać, że to światło da się rozwalać? Da się rozwalać. Good job. Dobrze wiedzieć. Czy te drzwi są większe, jakieś takie fajniejsze chyba. No, co? Dlaczego wy tam się strzelacie, co? Ja to jestem. A serduszko mu puka w rytmie cza-cza. Na, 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 na. A, to jakaś ekipa jest.
Down into the subway.
Okej, zaraz ich wszystkich rozwalimy. Nie mają szans przecież ze mną. Ja mam tutaj drzwi.
These guys, Jackie.
Kuźwa, i coś na plecach. Jakieś fajne macki. You are a piece of shit. Jest jakaś lampa gdzieś w pobliżu? Nic nie ma. A, jeszcze ktoś żyje. O, daj, śmieciu, no. Weźmiemy sobie serduszka. Tararara, you're my motherfucker. Dobra, wieź drzwi. Ja chciałem zobaczyć, jak wyglądam od przodu z takimi drzwiami idąc. Oj, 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 oj. Kupię lampy, no. Broń, weźmiemy jeszcze raz drzwi. Miejmy nadzieję, że zaraz uda mi się bezpiecznie Kuźwa, czemu ja tego nie zauważyłem? Okej. Są tu jeszcze jakieś inne lampy? Chyba nie. O. No, co? Nie mógł tego przejść? Musi się teleportować? Co jest?